Wyobraź sobie, że wchodzisz do łóżka z kimś, kogo kochasz, a przynajmniej tak mówisz sobie w głowie. Ona mówi, że chce czułości, bliskości, bezpieczeństwa, wiesz, głębokiego połączenia dusz. A potem i tak wybiera typa, który wali ją jak worek treningowy. Wjeżdża w nią jak buldożer i to, co robi z twoją księżniczką, no to powiem ci, że... I nie tylko i wyłącznie, bo ma więcej followersów i większy biceps. No dobra, a co mówi facet? Niestety, edukacja seksualna w Polsce kuleje, więc większość mężczyzn swoje do pierwsze doświadczenia czy nauki związane z seksem, ze sprawami łóżkowymi czerpie z filmów dla dorosłych. Więc później chcą, idą sobie z taką pierwszą swoją czy drugą partnerką do łóżka i oni właśnie chcą takiego stosunku jak w tych filmach dla dorosłych. Tej dzikości, tego, żeby była głośna, żeby w ogóle tam było, wiecie, jak fontanna, no i wiecie, takiego ostrego po prostu walenia w kakao. A potem po trzech minutach leży już spocony, sapiący, jak stara lokomotywa w górach. Jedyne, co potrafi z siebie wydusić, to o kochanie, czy było ci dobrze? I wszyscy się zastanawiamy, co tu się właśnie kurwa wydarzyło. Bo z jednej strony kobiety marzą o czułym kochanku, który wie jak dotknąć, wie jak całować, jak patrzeć. Ale jak przychodzi co do czego, przychodzi do jakiegokolwiek wyboru, to kończą z gościem, który myli łechtaczkę z przyciskiem od pilota do telewizora. A jak zapytasz ją, co w ogóle lubisz, to słyszysz, nie wiem, chcę, żebyś mnie zaskoczył. Z drugiej strony faceci chcą być bogami seksu, ale boją się zapytać, czy to ci się w ogóle podoba? Nie wiedzą, że kobiety czekają na coś więcej niż pięciominutowy sprint. I tekst, zrobiłem ci dobrze? Ty już? I niestety statystyki są brutalne jak piła łańcuchowa albo masakra piłą mechaniczną i tak dalej. sześćdziesiąt pięć procent kobiet stwierdza, że udawało w swoim życiu orgazm. A zazwyczaj dlaczego? Bo nie chcą urazić twojego nadętego ego. A pięćdziesiąt dwa procent mężczyzn uważa, że technika to coś, co ogarnia się po obejrzeniu dwóch odcinków na pomarańczowej platformie. I tak właśnie wygląda nasze seksualne pole bitwy. Takie dwa wojska, które nawet nie wiedzą, o co walczyć. A, to się już chyba dzieje na wschodzie. I wiemy, do czego prowadzi. Więc jeśli teraz siedzisz i myślisz, nie, to na pewno nie o mnie, ja to mam, wiecie, taką pytę, ja to zawsze wszystkich, kurczę, zadowalam. To mam dla ciebie złą wiadomość, bo w sumie ten film jest trochę o tobie. Prawdziwa bliskość nie rodzi się w mięśniach brzucha, wielkim bicepsie i tym, jaki to ty jesteś brutalny. Chociaż w pewnym sensie trochę też, ale to zależy. A zależy od tego, bo taka prawdziwa, intymna bliskość buduje się na szczerości. I jeżeli szczerze obojgu wam pasuje ostra jazda bez trzymanki i faktycznie potraficie sobie zakomunikować to, jak lubicie, jak mocno, jak szybko, jak głęboko i tak dalej, to wtedy jest okej. Ale jeżeli oboje gracie, jeden, jedna strona tego macho z pomarańczowej platformy, a druga gra tą, której się niby to podoba, no to sorry, ale długo tak nie pociągniecie. Jeden z największych problemów, jaki pojawia się u kobiet w sprawach łóżkowych to brak komunikacji. No bo jak można grać w kalambury w łóżku? Jeżeli jesteśmy na tyle dojrzali, żeby to robić, to powinniśmy być na tyle dojrzali i niezawstydzeni, żeby o tym porozmawiać. Nie wstydzisz się tego, żeby ona ci od po kule, a wstydzisz się powiedzieć, że no w sumie to po kule nie aż tak, ale tak troszeczkę do połowy to będzie okej. Czego się tu wstydzić? Może tak lubisz, no ale wiadomo, nie zrobisz jej przykrości, tak? Bo się za chwilę obrazi i weźmie to do siebie i już więcej nigdy ci tego nie zrobi. I w drugą stronę działa to samo, jakby kobiety udają orgazm z tego powodu, że po prostu zazwyczaj nie chcą cię urazić. Chcą mieć już to z głowy. I zazwyczaj masa mężczyzn uważa, że są bogami seksu, bo kobiety, z którymi byli, nie miały wystarczająco odwagi, żeby zakomunikować im, że są po prostu chujowi. Więc nawet nie masz przestrzeni na to, żeby spróbować zrobić coś lepiej. I teraz znowu, statystyki mówią, że osiemdziesiąt pięć procent kobiet uważa, że komunikacja w seksie jest kluczowa, jest jedną z najważniejszych rzeczy, ale uwaga, tylko czterdzieści pięć procent tych samych kobiet faktycznie rozmawia o tym szczerze. No bo nawet jak zapytasz, kochanie, powiedz mi, jak lubisz, to ona odpowie, a nie wiem, wszystko, zaskocz mnie. No to jest tak, jakbyś poszedł do restauracji, kelner przychodzi i się pyta, y, czy mogę złożyć zamówienie, co pan chce jeść? A ty mówisz, e, nie wiem, zaskocz mnie. <laughs> A potem dostajesz jakieś ochłapy w ogóle i jesteś niezadowolony z tego, co, co ci przyniósł. No kurwa. No albo kobieta pyta się faceta, co lubisz? Wiesz, żebyś była mokra, żebyś krzyczała, żeby było po prostu jak łysy, wiecie. Wiecie skąd. A ona totalnie nie wie nawet, jak to odegrać. I niestety problem polega na tym, że ludzie boją się mówić prawdę, bo boją się, że zostaną ocenieni. Boją się, że jak powiedzą, potrzebuję więcej gry wstępnej, albo tego, że nie lubię tego ruchu, nie lubię, jak mi to robisz, albo w taki sposób możesz zrobić to lepiej inaczej, to to już uderza totalnie w ich ego, w ich poczucie własnej wartości. I że ta sytuacja, to, że oni zrobili w tym momencie coś nie tak, coś złego, albo to nawet nie jest nic złego, tylko coś, co drugiej osobie nie pasuje i można to zrobić lepiej, to oni uważają, że to, ta cała sytuacja jest już, że oni są źli, że to w ogóle już koniec, kazino. I wtedy zamiast rozmawiać, zamiast rozwiązywać jakieś problemy i dogrywać się, to budujemy teatr dwóch nieszczęśliwych ludzi. A naprawdę tutaj wystarczy w sumie prosty komunikat. Lubię to i to. Nie lubię tego i tego. Jak będziesz robić mi tak i tak, to w sumie szybciej dojdę. A jak zrobisz mi tak i tak, to będzie spoko, ale będę potrafił bardziej się kontrolować. Albo wiesz co, chciałbym, żebyś była troszeczkę bardziej aktywna. Albo nie wiem, nie rób tego, bo to mnie troszeczkę odpycha. Nie wiem, nie ssaj mi dużego palca u stopy. Wiesz, nie wiem, no różne rzeczy ludzie uważają, że są spoko, a niekoniecznie dla drugiej strony mu- musi to być też spoko. Jakby rozmowa. Niestety, druga osoba nie ma umiejętności czytania w myślach. I teraz, żeby była jasność, bo problem komunikacji to nie jest problem techniczny.
To jest problem na poziomie odwagi. I problem też leży w tym, że żeby powiedzieć, że chcę tego i tego i tego, żeby przyznać się do tego, czego się naprawdę chce, to trzeba przyznać przed drugą osobą i przed sobą, że ja też mam jakieś potrzeby. A już, jak już wiecie, to, że mam potrzeby, to znaczy, że jestem egoistą. No, niestety, jesteśmy tak zaprogramowani przez społeczeństwo. No więc jeżeli musisz się przyznać do tego, że masz potrzeby i że możesz zostać oceniony jako egoista, to wtedy trzeba zdjąć też maskę idealnego kochanka, idealnej kochanki, czy maskę super macho. A to uwierzcie, że naprawdę wielu ludzi naprawdę potrafi bardzo zaboleć. Przejdźmy teraz do tematu gry wstępnej, bo większość kobiet nawet nie wie, czego chce. A tym bardziej faceci też nie wiedzą, czego kobiety chcą. I tu pojawia się znowu problem. Statystyki mówią jasno, siedemdziesiąt procent kobiet przyznaje, że same nie wiedzą, czego chcą, żeby było w, grze, w grze wstępnej. I żeby było zabawniej, sześćdziesiąt pięć procent mężczyzn nawet nie pyta o to, czego ta kobieta chce podczas gry wstępnej, bo boją się, że zostaną ocenieni. Albo myślą, że już wszystko wiedzą. I tak powstaje idealny burdel komunikacyjny. Kobiety mówią, chcę więcej gry wstępnej. A jak pytasz się, o co tak dokładnie chodzi, jak to ma wyglądać, jak sobie tego życzysz, to ona mówi, nie, nie wiem, tak żeby było miło. <laughs> A za to co faceci mówią? No chcę, żebyś była mokra. Ale nie pytają się o to, jak w sumie mają to zrobić. Co robią, żeby to zrobić? No przecież cię dotykam. Ale gdzie? Jak? <laughs> Jak mocno? No dobra, no ale też bądźmy troszeczkę tutaj takim głosem zdrowego rozsądku. Jakby nie mówmy, że a te baby, a te chłopy. Jakby tutaj, tutaj winą jest ogólnie to, że mamy problemy jako ludzie z komunikacją, z wstydem, z lękiem przed oceną. Bo też na pewno warto rozmawiać o seksualnych preferencjach przed stosunkiem, a nie w trakcie. Jakbyś konfigurował nowy telefon. Niestety nie da się przenieść danych ze starego iPhone'a <laughs> na nową dziewczynę. Każdy z nas działa zupełnie inaczej. Niektórzy podobnie, ale zazwyczaj inaczej. Kobiety, które uczą się swojego ciała przez zabawy z samą sobą, przez edukację seksualną, czy nawet właśnie przez rozmowę, mają pięć razy większą szansę satysfakcji w seksie. A większość? Większość siedzi i myśli, że partner się domyśli. Przecież tak mówił na Instagramie i na Tinderze, jaki to, niego, jaki to nie z niego ogier i w ogóle co on to z tobą nie zrobi, cim cirim cim. A, <laughs> a później wychodzi to, co zazwyczaj. No i teraz niestety spoiler, kochani. Nieważne jak sobie piszecie i pierdzielicie głupoty na tych wszystkich social mediach, komunikatorach, nikt się nie domyśli tego, co lubicie. Także gra wstępna to dialog. Zapytaj ją, co lubi, powiedz, co ty lubisz. Testujcie, sprawdzajcie, eksperymentujcie. Nie bójcie się. Bo tu jest właśnie taki paradoks, że ludzie marzą o dzikim piszę o nim, a boją się otworzyć usta i o nim porozmawiać. Kolejnym problemem, które kobiety deklarują albo kobiety mają podczas stosunków, to brak zaangażowania emocjonalnego. Czyli robienie ze stosunku taki fast food. Bo najczęstszym powodem nudy czy takiego zjawiska w relacji, gdzie nagle zaczynacie uprawiać seks raz na dwa tygodnie, raz w miesiącu, jest to, że przestajecie czuć jakąkolwiek głębię, że seks staje się dla was bardzo mechaniczny. Takie wiecie, zrobimy swoje i idziemy spać. Albo szybko, dobra, zróbmy to, bo rano muszę wstać. Albo weź już nie rób scen, a przecież wiesz, że cię kocham. sześćdziesiąt osiem procent kobiet twierdzi, że satysfakcja ze stosunku w dużej mierze zależy od emocjonalnej więzi. Natomiast pięćdziesiąt pięć procent mężczyzn deklaruje, że brakuje im bliskości, ale boją się o tym powiedzieć, bo boją się zostać ocenieni. A co to oznacza? To oznacza, że ludzie myślą seks z kopulacją. To tak jakbyś myślał, że kebab z budy od Turka to jest fine dining z gwiazdki Michelin. Bo tutaj też jest taki paradoks, że większość kobiet mówi, że chce czułego, spokojnego, stabilnego partnera, ale jak partner staje się ciepły, obecny, czuły, delikatny, to wiesz, już nie ma tej iskry. To brakuje ekscytacji. Kurwa, serio? Faceci chcą być twardzi, nie okazują uczuć, są dominujący. A potem mają problem, bo nie potrafią zbudować żadnej więzi. Bo nie rozumieją, że kobiety kochają przez usta, przez dotyk, przez, przez emocje, przez gesty, a nie tylko przez fiuta. Przez fiuta to będziesz miał fajną relację na chwilę, na której nie zbudujesz nic ciekawego. No bo jeśli, no bo jeśli boisz się być sobą w łóżku, jeśli nie pokazujesz swoich pragnień, nie pokazujesz swoich lęków, jeśli nie masz odwagi patrzeć się w oczy drugiej osobie, tylko dupa wyżej, to nie jesteś nawet kochankiem. Jesteś robotem do rozładowania napięcia. I nie mówię tu teraz o tym, żeby od razu kochać się, czuć motylki w brzuchu i tak dalej, tylko żeby budować tą chemię, która jest między wami. Żeby podczas seksu, podczas stosunku czuć, wie, no wiecie co? Tego nie muszę wam mówić. I niestety, brak zaangażowania emocjonalnego to jest taki rak, który zjada relacje. Nawet nieważne, czy to jest relacja, czy to jest związek, czy to jest tylko friends with benefits. Po jakimś czasie taki friends with benefits też się wypalą. Albo skrzywdzą nawzajem. Bo brak rozmów to brak zaufania, brak zaufania to brak emocji, brak emocji to brak seksu, brak seksu to frustracja, frustracja często prowadzi do zdrady, a zdrady prowadzą po prostu już wiemy gdzie. A potem siedzisz, żresz pizzę i mówisz, że te kobiety są złe, okropne i najgorsze. A ona płacze do koleżanki, bo faceci to są chuje, zimni, źli. A tak naprawdę obaj graliście w teatrze pod tytułem Nie pokażę prawdy, bo się boję. I teraz zamiast prawdziwej, otwartej komunikacji mamy zawstydzanie i oskarżenia w łóżku. Kobieta mówi, powinieneś wiedzieć, a facet już się czuje jak idiota.
I wchodzimy w takie i relacje, i sytuacje łóżkowe z poczuciem, że musimy dowieść za wszelką cenę, że musimy być, musimy być perfekcyjni, najbardziej twardzi i że się nie może nic... Że jakby tracimy ten kontakt z tą chwilą i w ogóle cały sens uprawiania seksu i czerpania z niego przyjemności, bo się boimy. I w momencie, kiedy taki mężczyzna usłyszy, chce być, on chce być perfekcyjny i taki mężczyzna usłyszy, że coś jest nie tak, to nagle cała fizjologia wali się na łeb, na szyję. Zaczynasz mieć problemy z libido, które przekładają się na problemy z erekcją, czujesz większy stres, frustracja rośnie, bliskość maleje. I wtedy właśnie facet sobie myśli, że jak powiem co chcę, to znowu ona będzie mnie oceniać. Myśli sobie, że jak zapytam, to wyjdę na jakiegoś leszcza, który nie wie jak, jak się zająć kobietą. I tak zaczyna się właśnie spirala milczenia, która kończy się wspólną frustracją i oddaleniem. No nie wiem, wyobraź sobie, że ktoś każe ci wsiąść do samochodu za kierownicę, zawiązuje ci oczy i mówi, żebyś jechał tak, żeby było idealnie, tak, żebyś czasami nie obił ani swojego samochodu, ani nikogo innego nie potrącił. A, jeszcze masz w tym momencie ją zachwycić, jak w Szybkich i Wściekłych. A jednocześnie słyszysz wrzask. Za szybko, za wolno, za intensywnie hamujesz. Powinieneś wiedzieć sam, co masz nie wiedzieć. Nie moja wina, że nie widzisz. Jesteś facetem, jesteś facetem przecież. I niestety, ten problem jest z dwóch stron, bo kiedy kobieta mówi mu trochę zwolnij, to facet się broni, no ale przecież na filmach... Na filmach jej było dobrze. A z drugiej strony, jak zaczyna się pytać, jak lubisz, to słyszy, że przecież powinieneś wiedzieć sam. Jesteś facetem. I niestety ten schemat wynika z, no, z edukacji seksualnej, która leży i kwiczy. Do tego elementy kulturowe, które wdrukowały w nas, że prawdziwy facet wszystko wie od razu, wszystko czuje. Natomiast często kobiety są uczone tego, że mówienie o ich potrzebach to jest to, że ona będzie trudna albo po prostu za bardzo wyzwolona. I tutaj taki pstryczek dla facetów, bo sześćdziesiąt siedem procent kobiet uznaje, że ich partnerzy działają za szybko. I takie panie marudzą też, że ci panowie pomijają grę wstępną i skupiają się tylko na głównym daniu. No i znowu mężczyźni też w dużej mierze, ponad czterdzieści procent boi się zapytać partnerki co, jak, gdzie, po co, na co, bo, bo boją się wyjść na niedoświadczonych. No ale teraz wjeżdżamy z chorymi oczekiwaniami kobiet w stosunku do mężczyzn. Kobieta mówi, bądź czuły, więc facet próbuje otworzyć się emocjonalnie, być obecnym, pokazywać miłość, czułość, może nawet swoją wrażliwość. Ale nagle słyszy, że ej, ej, nie za bardzo, bo zaczynasz być miękki i, i tracę do ciebie w ogóle jakikolwiek pociąg. Kiedy facet słyszy, bądź dziki, przejmij kontrolę, to próbuje być bardziej dominujący, bardziej agresywny w łóżku czy w decyzjach. I wtedy dostaje komunikat. Ale nie tak brutalnie, teraz to jesteś w ogóle toksyczny, boję się ciebie. To trochę jak zamawianie steka well done I płakanie, że jest krwisty. Kobiety zazwyczaj nie wiedzą same, czego chcą, a winę i tak i tak przypisują mężczyźnie. Badania mówią, że czterdzieści osiem procent kobiet przyznaje, że pragnie, żeby partner był jednocześnie opiekuńczy i dominujący. Jednak w tych samych badaniach pięćdziesiąt siedem procent kobiet twierdzi, że zbyt wrażliwy facet szybko traci ich seksualną atrakcyjność. Psycholodzy mówią jasno, że kobiecy popęd opiera się w dużej mierze na tak zwanym hipergamicznym popędzie, czyli chęci doświadczenia mężczyzny jako silniejszego i bardziej prowadzącego w danej sytuacji. Ale współczesna narracja społeczna zmusza nas bardziej do mówienia o wrażliwości, empatii, delikatności, bo tak wypada, bo tak bardziej pasuje pod narrację. Więc niestety przez takie coś, przez to, że narracja jest taka, popędy są takie, preferencje są takie, ale tak to nie, ale w sumie to sama nie wiem, mężczyźni kończą jak szczury w labiryncie. Szukają wyjścia, próbują się dostosować, ale często próbują się dostosować do sprzecznych sygnałów. I próbują tak, i próbują tak, i nie dostają żadnego feedbacku. A później i tak zostają oskarżeni, że przecież to oni są leszczami w łóżku. No i teraz dlaczego to tak bardzo wkurza i mężczyzn, i kobiety? Bo w pewnym sensie teoretycznie chcemy autentyczności. Chcemy autentyczności i prawdy, ale w praktyce nie mamy jaj, żeby to zrobić. Nie mamy jaj, żeby, żeby powiedzieć tego chcę, tamtego, tego nie i tak dalej. Wielu ludzi woli żyć w matrixie fantazji, powtarzać filmowe skrypty i udawać, że są kochankiem stulecia. Bo prawda jest taka, że trzeba zejść z piedestału idealnego siebie, którą karmi cię Instagram, twoje ego, filmy i oszukiwanie siebie nawzajem, żeby zbudować prawdziwą bliskość, żeby zbudować prawdziwą chemię i satysfakcję z rzeczy, która powinna dawać nam, z aktywności, która powinna dawać nam przyjemność, satysfakcję, radość, energię. Niestety, trzeba stanąć nago, ale nie tylko rozebranym fizycznie. Stanąć, rozebrać się psychicznie przed osobą, z którą się to robi. I wtedy niestety właśnie okazuje się, że król jest nagi. Niestety wielu z was woli udawać porno, niż rozmawiać jak dorośli. Bo tak jest łatwiej, bo tak nikt nie oceni. A może oceni, ale o tym nie powie. Bo tak dalej możesz być bohaterem we własnej wyobraźni, zamiast człowiekiem we własnej relacji, jakakolwiek by nie była. Także kochani, tak jak zawsze mówię, budujmy świadomość, nie bójmy się rozmawiać, nie bójmy się komunikować, nie bójmy się zostać ocenieni. Ale o tym też piszę w moim e-booku, do którego was zapraszam, link macie w opisie. Ja wam dziękuję. Do tego tematu oczywiście czekam na komentarze ekspertów. Ja tylko rzucam luźne rzeczy, luźną tezę. Przestrzeń, co z nią zrobicie, to już wasza sprawa. Ja was żegnam, cześć.